120 decybeli ciszy, zwiedzam różne stany, nie te z Ameryki, sceny z życia, które w końcu zapomnimy, jak te czeskie filmy, nie zrozumie nikt ich. Nie zrozumie nikt ich, bo były jedynie porażką. Każdy w tym porytym świecie zarobić chce siano za darmo. Chce jebać taką mentalność, taką mentalność, która wciąż niszczy ciebie i mnie, a potem śle listy. Naprawdę już nie chcę więcej cię krzywdzić, zrozumiałem błąd i chociaż był liczny, a może uliczny, wciąż ten nagi instynkt chcą zakryć swe blizny, ubierając na siebie najdroższe ubrania, by zapomnieć o swoich wadach w zachowaniach. Żale przelewam ze szklanki do szklanki, mam szklane oczy, ale nie chcesz patrzeć. Szkoda tych słów, bo były dość młode, a miały przed sobą tak wiele na drodze. Nie potrzebuję wyjeżdżać do Anglii, ani tych sześciu królowych. Mam ciebie i to mi w sumie wystarczy, żebym był zadowolony. Nie nosisz korony, ty nosisz diademy, bo jesteś księżniczką. Ja noszę kajdany za swoją niewinność, a będąc tym więźniem otacza mnie tylko ta czarno-biała rzeczywistość. Teraz wyleję te wszystkie emocje, mam chwilę ciszy, nikogo obok mnie. Jak zwykłe dziecko wyleję te łzy, nawet nie mogę być zły. Od zawsze to chciałem być takim dzieciakiem, co robi te liczby i zarabia papier la casa de papel od zera po kwit. A może to będziesz ty? W sercu jest nether, a w głowie diaksowa zbroja, diaksowy set. Chcą mnie pokonać, 41 bed. Nie da się zniszczyć, walka aż po kres.